Najważniejsze transmisje sportowe masz teraz na wyciągnięcie ręki. Pobierz darmową aplikację TVP Sport. Link znajdziesz w opisie.
55. dwumecz Lecha Poznań w europejskich pucharach. Przegrywały tu Athletic, Panathinaikos, Marsylia, Manchester City czy w pamiętnym meczu 2008 roku Austria Wiedeń. 55. mecz w roli trenera w pucharach Johna van der Broma, trenera 55-letniego. W Poznaniu w 55 roku urodził się Eugeniusz Kijewski, pięciokrotny król strzelców polskiej ekstraklasy koszykarskiej. Piątka tutaj w Wielkopolsce kojarzy się dobrze. Lech 5 razy sięgał po Puchar Polski, a w ostatnim pucharowym starciu przy Bułgarskiej ograł Dinamo Batumi 5-0. Zatem zaklinamy rzeczywistość i odliczamy 5, 4, 3, 2, 1. Dobry wieczór.
Robert Podoliński.
Michał Zawadzki, kłaniamy się z Bułgarskiej. Niespełna 10 tysięcy widzów, około 20 stopni Celsjusza. Warunki wymarzone, by odrobić stratę z wyjazdowego spotkania przeciwko Vikingurowi Reykjavik. Co się wydarzy w trakcie najbliższych 90 minut?
<laughs> Chcielibyśmy to wiedzieć, ale mecz na pewno nie będzie należał do najłatwiejszych. Troszkę zmian po stronie poznaniaków, natomiast goście oczywiście z obawą, z dużym uznaniem, z dużym respektem wypowiadają się o Lechu Poznań. Takie kilka ciekawych wywiadów, chociażby Hansena, który ma polskie korzenie, ale to jest zespół, który raczej się nie ulęknie. Tak pokazali się przeciwko Szwedom w Malmö, tak samo mocno, agresywnie chcą zagrać dzisiaj w Poznaniu.
Agnarsson, Agnarsson wraca za nim Rebocho, Agnarsson, szansa Islandczyków! Zmarnowana, ale kapitalna akcja zamknięta przez Wiktora Andrasona.
To jest jedno podanie, zamknięcie akcji przez skrzydłowego w ustawieniu 3-4-3. Zobacz, dwóch graczy w polu karnym i bezpośredni udział w akcji siedmiu zawodników doskonale podążających za akcją ofensywną.
Ingvar Jonsson za Agnarssona. Ekrot. Fournier. Rozejrzał się reprezentant Salwadoru, dobre zagranie, niebezpiecznie, brawo Bednarek! Brawo Bednarek, ale to była najlepsza okazja drużyny gości, strzelał Helgi Gudjonsson.
No zobaczmy, co dzieje się, jeśli chodzi o Lecha, jeśli przegrywa taką przebitkę Radosław Murawski. Zostaje sam Milić 4 na 1.
Antonio Milic. Karlström Milic. Bednarek. Ta gra z Bednarkiem dzisiaj pokazuje, jak Lech jest bezradny, jeśli chodzi o kreowanie gry w środku boiska, o wyjście z tej strefy, gdzie bardzo wysoko stanęli goście. Velde! Kristoffer Velde! Jeszcze Velde!
Czekał Mikael Ishak na piłkę.
Udało się w końcu, dobrze przyjął sobie piłkę Velde. Doskonałe przyjęcie bokiem buta. Przyspieszył tym przyjęciem. W końcu udało się, zobaczmy, jest kawałek wolnej przestrzeni za stoperami. Dobre przyjęcie w tempo. Szkoda, że od razu nie było podania do Ishaka, bo myślę, że Lech by na tym bardziej skorzystał. Doskonałe podanie w tempo.
Kristoffer Velde, Ishak czeka w środku, Velde do Ishaka, Ishak, gol! 1-0!
No to rewelacyjne podanie najpierw, świetnie skupiona linia. Pierwszy celne podanie tego typu Velde chyba w tym dwumeczu, no nie chciałbym przesadzać, ale niech tak będzie, niech jeszcze raz celnie kopnie, niech Lech zdobędzie tutaj dwubramkowe prowadzenie. Świetne zachowanie przy podaniu, idealnie w timing Joel Pereira i zobaczmy,
Joel Pereira idealnie wzdłuż bocznej linii boiska, znalazł tam lukę, znalazł Velde, a później kończy w swoim stylu Mikael Ishak. Lech 1, Vikingur 0.
doskonałe.
A teraz świetne zagranie, szansa i gol! 2-0! Kristoffer Velde, a podawał Joel Pereira.
Joel Pereira, o nim wspominałeś, te podania przede wszystkim od bocznych obrońców. No i z tego początku Velde sezonu mamy chyba najlepsze, co pokazał nam ten skrzydłowy w tym sezonie. Doskonałe zamknięcie akcji. Świetna współpraca z bocznym obrońcą.
Jeszcze raz, Rebocho, bardzo inteligentne zagranie, Pereira dużo widział i teraz nie ustawili się w linii, nie utrzymali ustawienia Islandczycy.
Ale pokazuje to Ekroth, że tu już domagał się krycia 1 na 1. Świetnie wykorzystał to Velde. Skupił na sobie uwagę dwójki stoperów. Velde zrobił coś najlepszego w tej sytuacji. Zza pleców obrońcy, który absolutnie nie kontrolował jego ustawienia. Chcieli.
Niski Ishak!
Ale zobaczmy, co robi Alan Czerwiński na tej pozycji. Od razu asekuracja Murawskiego. Rozumieją się ci gracze doskonale. Murawski zostaje jako stoper. Alan Czerwiński zbiegający do prawej strony i to, z czego słynie, dobre podanie prawą nogą. Zachowanie Ishaka również takie niestandardowe.
Ingvar Jonsson, Pereira, Amaral. Wystartował do niego Atlason, Amaral, Ishak! Słupek!
Ale doskonałe podanie Amarala. Tylko kawałeczek wolnej przestrzeni zobaczył to Amaral. Podanie w tempo, no w końcu przypomniał nam się ten błyskotliwy gracz poznańskiego Lecha.
Ale odsłonili się teraz Islandczycy. To jest szansa, by postawić kropkę na D. Ishak, Joel Amaral, Amaral!
Aż wstałem, nie ukrywam. Chyba wszyscy tutaj wstali na stadionie Lecha. No, już mogło być 3-0 dla Amarala.
Zarabiać 40 tysięcy złotych miesięcznie. A jak? Bardzo prosto. Zacznij budować domy jednorodzinne na działkach klientów. Jest to niezagospodarowana
Gunnarsson, Czerwiński. Sousa. Skóraś po prawej stronie, Ishak po lewej. Nie ma spalonego. Ruszył Skóraś. Skóraś, Skóraś!
No nie ma prawa dojść do kapitana Lecha.
Ishak nie zdąży, nie zdąży!
Po co ten pośpiech w tej chwili poznaniakom?
Chyba nie będzie powtórki z 2014 roku, z meczu z islandzkim Stjarnan. Jeszcze wytrzymać, panowie, te ostatnie sekundy. Lech dzisiaj liczbą stworzonych okazji zasłużył na awans do czwartej rundy, ale przy piłce Islandczycy i Ingvarsson nie! Jest dogrywka.
To jest niewiarygodne, jak końcówkę rozegrał poznański Lech.
Djuric.
To jest coś niesamowitego, jak można na tacy oddać zwycięstwo w takim meczu. Gdyby tu było 6-1, nikt pretensji wielkich by nie miał. I teraz można zastanowić się, jak rozwiązać sytuację 3 na 3, 3 na 2, na połowie już słabo biegających Islandczyków. No absolutnie sytuacja niemożliwa do przewidzenia.
Daniel Djuric. I już wiemy, że 90 minut to mało.
19-latek.
Popatrzmy jeszcze raz. Djuric pakuje piłkę pod poprzeczkę. To jest akcja bardzo podobna do tej, po której Lech zdobył pierwszą bramkę. Dobre zachowanie Marchwińskiego. Oszukał Atlasona. Pędzi Sousa, Marchwiński. Dobry wybór. Ishak czeka Skóraś. Jest zagranie do młodzieżowego reprezentanta Polski. Michał Skóraś. Marchwiński. Dobrze przyjął. Marchwiński!
Brawo, brawo!
Gol! Gol! 3-1! Brawo Filip Marchwiński!
W końcu troszkę spokoju. Michał Skóraś, Filip Marchwiński, dobrze wyprowadzony atak. Świetna decyzja Filipa Marchwińskiego. No w końcu. W końcu troszkę spokoju, troszkę rozsądku. Przymierzył strzały z dystansu ostatnio. Chyba lepszy element ofensywny Lecha niż gra 1 na 1. 18 metrów od bramki. Doskonałe uderzenia Filipa Marchwińskiego.
Akcja młodzieżowych reprezentantów Polski. Myślę, że może się cieszyć Michał Probierz.
Spotkanie dominować.
Magnusson nie skończy tego meczu.
Tak jest, czerwone.
Druga żółta kartka albo bezpośrednia czerwona dla Juliusa Magnussona. Teraz świetne zagranie do Barry'ego Douglasa. Barry Douglas! Jeszcze będzie okazja. Douglas! Sousa! Zablokowany.
Sousa domaga się rzutu karnego i chyba ten rzut karny będzie.
Będzie karny. Będzie rzut karny za zagranie ręką.
Tak jest.
Jest żółta kartka dla Atlasona.
Czyli są jakieś korzyści Sousy dzisiaj na boisku.
I Sousa nie!
No nie wierzę, nie wierzę.
Ależ fatalnie wykonany rzut karny przez Portugalczyka, przez 22-letniego Portugalczyka.
Ojej, 10 na 10 mam wrażenie, bo...
Szczególnie w tym roku można łatwo zostać piłkarzem grudnia w Ekstraklasie. Karlström. Filip Szymczak. Czeka Marchwiński, Szymczak. Szymczak znalazł Sousę, Sousa, Sousa, pusta bramka i gol!
Ale świetnie. Jest! Brawo, brawo! Doskonała akcja Sousy, ale to, co zrobił Szymczak, musi budzić uznanie. Świetne podanie Szymczaka między obrońców. No tak powinien Lech kończyć spotkanie w pierwszych 90 minutach. Doskonałe zachowanie Sousy, oddajmy to. Oddajmy to ofensywnemu pomocnikowi Lecha.
Proszę Państwa, Islandia i Polska miały dwa zespoły w trzeciej rundzie kwalifikacji Ligi Europy.
Koniec.
Dwa zespoły zostają po polskiej stronie. Islandczycy będą mieli 0 zespołów w czwartej rundzie eliminacji. Lech Poznań melduje się i grać będzie z Dudelange.